Dobra, zamknę drzwi jeszcze. A ty czym jesteś? A ty czym? Nie wiem, co to był za koleś, ale trzeba go zgłosić trochę na policję, bo no mnie zdenerwował. No ale cóż, dobra. Nie, nie, nie. Zostaw mnie. Zostaw. O kur... Idź stąd. Lepiej. <laughs> Jeżeli nie chcesz zgłoszenia na policję, to możesz stąd pójść. Ale widzę, że wyglądasz na takiego, który chyba nie lubi być na policji. No dobra. <laughs> I co? Jesteś coraz bliżej i to mi się bardzo nie podoba. Dlaczego w ogóle jesteś bez koszulki? To jest obnażanie się w miejscu publicznym. Mogę to wejść? Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! O shit. O, jestem w swoim domu. Okej, okej. Dobra, czekaj. No, otwórz drzwi. <laughs> Dziękuję. Beczki. Dużo beczek. Przydadzą się na obronę przed tym czymś. Bo nie wiem, co to jest nawet. Mhm. Ła! No dobra, mój dom odpada, ale tutaj mamy Stasia. Nie! Znowu dwóch. Okej. Jakby ich tutaj zgubić? Patrzcie, wyminę ich tak. Ła! Na wszelki wypadek jeszcze to. I to. Mhm. Sofa. Druga sofa. W razie czego jakby tu miał wejść, to pralka. Dobra, nie powinien chyba wejść. Mamy tylne wyjście? Niestety mamy. Dobra, chyba mamy umeblowany naszą bazę. Troszeczkę mam rzeczy na początek ten tu. Gdzie oni są? Gdzie oni są? O, dobra, wiem już. Wiem, że gdzie są. <laughs> Cymbały. O kurde! Tędy. Nie! A! Dobra, muszę znaleźć ten sklep. Gdzie był ten sklep? Gdzie był ten sklep? Tu jest ten kiosk ruchu. Co to było? Nie gadaj, że tam te małe beczki poszły z dymem. Nie zdziwiłbym się w sumie. Nie, nie poszło. Oj, coś poszło. Oj, coś poszło. O, dobra. Już wiem czemu. Dobra, mam nową miejscówkę i tutaj mamy gara. O kur... Dobra, proszę, niech to nie... O nie, o nie. Dobra, może tutaj po prostu przeczekam. Nie wiem, może to jakiś zły sen, mam nadzieję.
Ukryję się tu. Czemu ja go słyszę dalej? No to... O, dobra, bo ty tu jesteś, okej, to cześć. O, tam się coś pali. To chyba moja baza. Ciekawe, czy stąd już poszli. Ta, poszli, bo ich nie słyszę. Dobra, nie poszli. Dobra, dwóch, trzech, dwóch, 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 trzech. Dobra. <laughs> Dobra, uciekaj. Nie, nie, skacz, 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 będziesz szybszy. O, widzisz? Od razu lepiej. Czemu ta muzyka jest głośniejsza? Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, czekaj, gdzie ja mogę uciec? Najbliższe miejsce, czekaj. Dach. O nie, czwarty? No dobra. Widzę, że czworokąt, czy tam pięciokąt. Nie wiem, nie umiem liczyć! Ała! Mam specjalną rzecz, jeżeli oni się pojawią, to ja lecę w kosmos. Ała! Druga próba. To gdzie oni są? O, widzę jednego. To może nie będę musiał pokazywał, tam też jest drugi. O, dobra. Leć. Ała! Znowu nie pykło, może stąd zaczniemy. Jednak nie zaczniemy stąd. Dobra, czekaj. Leć w kosmos! Leć, leć! Ła! Tu się wszystko pali. <laughs> Dużo prób miałem. No i dupa, znowu mi dupił to! A FPS-y mi spadły. Mój świat się laguje. Trochę się pali. Ła! Dobra, mam jeszcze jedno antyzłamaniowe gówno. Dobra, proszę. Teraz kto mi podskoczy. Bo teraz mogę polecieć. O, nie umiem tym latać. No tak, zapomniałem, że znalazłem prawo jazdy w pułapkach śniadaniowych. Gdzie tu, gdzie tu, leć, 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 bo ich widzę, słyszę wszystko. Dobra. Czy oni skaczą? O kurde, się chyba zaciąłem. O nie, mayday. Jednak nie, <laughs> jest dobrze. Czekaj, może ich zestrzelę. Dobra, to nie umiem strzelać. Dobra, co my tu mamy? Gdzie oni są? Słyszę ich, ale nie wiem, gdzie są. O, cześć! Cześć! Nie! Dobra, mam ostatnią maszynę, ona była ten, kupiłem takie dwie z Lumpeksu i to mi się podoba. Teoretycznie lata. Aha, no to super. O nie, nie, nie. Ła! Dobra, dam radę? Chyba dam radę. Nie wiem, co ja mogę strzelać, bo tam pokazuję coś na czerwono. No, o, cześć. Dobra. W sumie to miasto z góry nie wygląda tak źle. Mimo że Rosja.
Idź stąd. A kysz, demonie. O, o. Mayday. Nie, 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 nie. Dobra, cześć. Mnie tu nie ma. O, o kurde, cześć. <laughs> O, moje auto. Czekaj, mam jeszcze jedną maszynę. Pojazdy. Jeep. Jedziemy. Nie w tą stronę. W tą też nie. Dobra, poduszkowiec myślę, że zadziała. O, cholera. Hej. Mam nadzieję, że nie po mnie. Dobra, po mnie. Idź do swoich kolegów, naprawdę. Nie potrzebujesz mojej pomocy. Cześć. O nie. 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 O kur... Co? O, cześć. Chyba nie chcesz się pobawić to zabaw. O, auta. O nie! W ogóle zauważyłem, że te samochody latają, tak samo jak te kostki. Po tym moim samolociku widzę, że trochę... O. To dalej lata? No nie lata, no. Ale mam strzelbę. Mam, kurde, karabin i mogę coś z tym zrobić. Mam przynajmniej taką, kurde, nadzieję. No, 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 no zabij go! On nie może być nieśmiertelny! Okej, uciekam troszkę już przed tym jednym Ricardo Milosem. I tak trochę się zrobiło ich trochę więcej. I to myśli, o, cześć, ty w domu siedzisz jeszcze? No to sobie się tam siedź, naprawdę. Nie potrzebujesz mojej pomocy, ty też idź stąd. O fuck. Kurde, Ricardo Milos, no super, może i nie wiem, jeszcze Gigachat albo nie wiem, Jamal. Jezus Maria, dobra, wejdźmy tutaj. Nie. O, Jamal! Coś tam dupło. Ej, chyba mi otworzyli przejście. Ała! Jamal! Cześć. Nara. O, cześć! Uff. Zmieścicie się? O kurde, wy jesteście chudzi. Ała! Tamten w tym oknie. Ała. Ała! Idź stąd. Nara. Pa. Cześć. Nara, cześć. <laughs> Nie, tam nie ma. Naprawdę. Dobra, ja się tu ukryję. Czemu ja to ciągle słyszę? Ilu ich jest w tym mieście? Na górę! Na górę! Dobra, jestem na jednym z dachów. Tam ich ilu jest!
<coughs> O! Czemu ja słyszę tego? A, idę go odwiedzić. O, dobra! <laughs> Pobrałem jakiś secure house. I to powinno, no. No. I to powinno obronić mnie przed tymi Ricardomi. Lock. Lock. <laughs> Lepiej lock. Co to? Pierwszy raz korzystam z tej bazy. Dobra, powinno być bezpiecznie. Ała! Wrócę do tego do... Dobra, nie wrócę. Mam nadzieję, że to będzie pomocne. Kurczaki, słyszę ich. O! <laughs> Ała! Nie wiem. Mam jeszcze ostatni pomysł, czyli będziemy fajerwerkami. Przy okazji jeszcze wezmę 1000 HP. No. I czekamy teraz na nich. Dobra, gdzie oni są? O kurde! I dup! Mnie tam nie ma. Podoba mi się to, że... O! Dobra, ja się po prostu już poddaję. O cholera! Ja pierdzielę! Nie! Nie, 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 wychodzę z tego miasta. O nie, nie mogę. Ała!